Kiedy przeglądamy katalogi wędkarskie ze sprzętem karpiowym, coraz częściej możemy tam znaleźć zarówno wędziska, jak i kołowrotki dedykowane jedne do drugich. Bywa, że one mają po prostu taką samą nazwę, więc zupełnie jest prosta idea dobrać wędzisko do kołowrotka, albo też na odwrót kołowrotek do wędziska. Tak też jest w najnowszej serii firmy Mikado wędziska i kołowrotki MK. Trzy kołowrotki MK, ale z dwóch jak gdyby innych serii. To są MK LC, T2 o dwóch wielkościach i MK FR, który różni się tym, że posiada wolny bieg szpuli. W dzisiejszych czasach dwa rodzaje zestawów wędek właściwie są nam niezbędne, czyli wędki do łowienia, to oczywiste, a także wędziska do spoda, do nęcenia. I właśnie dość nietypowo zacznę od tego ostatniego. To jest zestaw do spoda i do markera, bo oczywiście możemy markerować równie dobrze tym zestawem. Jest to wędzisko o krzywej ugięcia 5 funtów, więc bardzo mocne, 3,60 długości i dedykowany do tego kołowrotek MKLC. Te kołowrotki są w dwóch wielkościach, 8007 i 5007 w wielkościach szpuli naturalnie. To jest ten większy, z nawiniętą plecionką dedykowaną do spoda, do nęcenia rakietą, ale ten kołowrotek może równie dobrze, a może przede wszystkim nawet być używany do bardzo dalekich rzutów. On ma wysoką, szeroką szpulę i znakomity ślimakowy posuw, który świetnie układa linkę, co zresztą widać, bo tu jest idealnie to nawinięte. Więc dwa zadania tego kołowrotka: do spomba, czy do spoda, może w ten sposób powiem, i do dalekich rzutów. Jeżeli ktoś chciałby użyć tego kołowrotka do dalekiej wywózki, oczywiście żaden problem, bo ta szpula mieści aż 450 metrów żyłki 0,35, a jeżeli trochę cieńszej 0,30 użyjemy, to 600 metrów, więc pojemność olbrzymia. Mechanizm oparty na 7 łożyskach. Tutaj mam drugi zestaw. Zacznę może od kołowrotka. To jest ten sam kołowrotek, o którym wcześniej mówiłem, tylko że mniejsza wersja 5007, kołowrotek MK LC.
Widać, że jest on kompaktowej wielkości. Ma również 7 łożysk, nieco inne przełożenie, bo 4,8 do 1, ten większy 4,3 do 1. Podobnie jak w większym modelu jest naturalnie quick drag, który podobnie działa. No ale widać, że ta szpula jest mniejsza, kompaktowa, chociaż znakomicie nawija żyłkę, więc ten kołowrotek nadaje się również do dalekich rzutów, ale myślę, że on przede wszystkim jest dedykowany do lżejszych zestawów. I tu może przejdę do wędzisk, bo dopasowanie tego jest rzeczą zasadniczą. Wszystkie wędziska MK, NG mają takie ascetyczne wykonanie w bardzo popularnym czarnym odcieniu. No i rękojeść pełna z pianki, to się bardzo sprawdza podczas holu i rzutu również, bo znakomicie leży w dłoni i się nie wyślizguje. Natomiast jeżeli chodzi o same wędziska, mamy kilka modeli różnych pod względem długości i krzywej ugięcia. Najmniejszy to jest 3-metrowy, czyli kij taki doskonały do wywózki, do łowienia stockingu gdzieś bardzo blisko brzegu przy trzcinach o krzywej 3 funtów. I ten kołowrotek właśnie do czegoś takiego się znakomicie nadaje, bo on jest lekki do lekkiego kija. Natomiast on również doskonale pasuje do wędzisk 3,60 i krzywej 3 funtów. Tu mam takie wędzisko, ale trzyczęściowe, bo przecież jest spora grupa karpiarzy, która jednak przekłada trzyczęściowe modele nad dwu, no łatwiejsze są w transporcie. Natomiast jeżeli chodzi o walory użytkowe tego kija, właściwie niczym nie ustępują wędziskom dwuczęściowym. Trzeci i ostatni z zestawów MK, który chcę pokazać, to wędzisko MK NG 3,60, 3-funtowe, czyli jak najbardziej uniwersalne, ale dwuczęściowe. To jest kij, który równie może dobrze sprawować się do dalekich rzutów, jak i do takiego klasycznego łowienia po prostu, gdzie przyjemność z holu ryby jest duża, bo to wędzisko, które świetnie się ugina zresztą. I jeszcze jedna rzecz, w całej serii MK NG, czyli przelotki, które są bardzo charakterystyczne. To są przelotki, które nazywają się G mikro. No mikro dlatego, że widać, jaką niewielką średnicę mają. Srebrne w środku, ale to nie znaczy, że są metalowe oczywiście, to jest odpowiedni spiek. 50 mm przelotki startowej, naturalnie, bo to dzisiaj jest standard. Kolejne przelotki również tego samego typu, oprócz przelotki szczytowej. Przelotka szczytowa Wkładki SIG, więc jak najbardziej odpowiadające właśnie tej przelotce, bo tutaj największe siły przecież są rozkładane przede wszystkim podczas holu ryby. No i przelotka antysplątaniowa z tymi ramionami długimi, które zabezpieczają przed zawiązaniem się czy zakręceniem się linki wokół tej przelotki i wokół blanku. Mówiłem, że to wędzisko jest uniwersalne jak najbardziej, ale oprócz 3-funtowego jest również wędzisko 3,5 funta tej samej długości, 3,60 i jeszcze jeden model najmocniejszy 3,90 i 3,5 funta, czyli predysponowany do absolutnie ekstremalnych rzutów. I jeszcze element wyposażenia, który jest dość istotny dla niektórych karpiarzy. Ten klips na żyłkę do jej zamocowania. Bardzo dobrze spasowany, przylegający do blanku wędziska. Dopełnieniem serii kołowrotków MK jest model FR z klasycznym wolnym biegiem szpuli. Nie wiem, czy w dzisiejszych czasach większość karpiarzy preferuje tego rodzaju rozwiązania. Kiedyś to było oczywiste, że oczywiście musi być wolny bieg szpuli klasyczny, tutaj z włączaniem jej w korpusie. Ten kołowrotek ma bardzo podobny mechanizm do modeli LC, nieco mniej łożysk, bo on pracuje na 5 łożyskach, ale nawój żyłki jest idealny dzięki posuwowi szpuli ślimakowemu. No i bardzo dokładny hamulec. Oczywiście nie quick drag, bo tutaj wolny bieg włączany jest w zupełnie inny sposób. Natomiast kontrolę nad karpiem można tutaj doskonale sobie ustawić. Klipsy na szpuli, dwa z jednej i z drugiej strony. To się przydaje nie tylko w momencie, kiedy rzucamy rakietą, ale czasami w zwykłym kołowrotku, kiedy możemy dzięki temu ustawić sobie idealnie odległość rzutu. Wolny bieg klasyczny z regulacją nacisku na szpulę, co się przydaje no, głównie podczas łowienia w rzekach, ale czasami też jak jest silny wiatr, dobrze jest nieco przyhamować szpulę, żeby ona sama nam się pod wpływem warunków atmosferycznych nie odkręcała. No i jeszcze jedna informacja, która dla wszystkich zawsze jest ważna, czyli pojemność szpuli. Ta szpula ma taką samą pojemność jak model LC, czyli żyłki 0,35 450 metrów. MK jest nie tylko nową na 2021 rok, ale i topową serią wędzisk i kołowrotków karpiowych Mikado. I właściwie z tego wszystkiego możemy sobie idealnie dobrać, skonstruować zestawy Właściwie każdego rodzaju, i do wywózki, i do typowego łowienia, jak i do rzutów na duże odległości. Wędziska od 3 metrów do 3,90 i krzywe ugięcia od 3 do 3,5 funta. Tylko od naszej wyobraźni oczywiście zależy i tego, co potrzebujemy, żeby z tej jednej serii dobrać sobie odpowiadające nam zestawy karpiowe.